The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku W T F. Nazywam się Black Steve.
A ja jestem White Austin. Dziś czeka nas starcie o miejsce w walce o pas U S A, w którym wezmą udział Kibol Booba i Harley Harry.
To prawda, Austin, ale kto to idzie?
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo.
Fragles, wiem, że to oglądasz i mówię ci, wyłaź na ring, zanim się wkurzę.
Czego chcesz, Amol?
To ty znowu? Chciałem twojego ojca. Albo właściwie możemy zawalczyć. Skoro twój stary na moje wezwanie reaguje tym, że wysyła ciebie, to niech będzie.
I co? Pewnie znowu walniesz mnie krzesełkiem.
Nie, no co ty, ja?
I zaczynamy pierwsze starcie Fragles Junior kontra Amol, a z tej okazji witają się z Państwem profesor zapasów.
Tizek.
I Miczo. Yy, Tizek, jak myślisz, czy w tej walce Amol w ogóle nie użyje żadnego przedmiotu z y, ringu? Jak myślisz?
No słyszeliśmy, że obiecał, że niby nie użyje krzesełka, ale to jest Amol. Jemu nie warto ufać, bo jak wiemy, on gra nieczysto, pewnie dzisiaj też użyje jakichś nieczystych akcji. No ale widzimy już teraz takie uderzenie z łokcia z taką połączoną ze śrubą. I już Amol wchodzi na narożnik i czeka, aż Fragles wstanie, skacze i trafi w niego kolanami. I co teraz zobaczymy? Widzimy, że Amol odbija się od liny, nie wiem właściwie po co on to robi. Ale tak, teraz już przypina Fraglesa Juniora i czy zobaczymy... No nie zobaczymy nawet dwóch w tym meczu, bo Fragles Junior jest jeszcze za świeży. Widzimy już headlock w wykonaniu Amola, ale y, Fragles Junior to skontrował do wristlocku, po czym wykonał takie obrotowe uderzenia. I teraz widzieliśmy Bulldog. Teraz już chciał Fragles podnieść Amola, ale ten go podrapał po oczach i teraz wykonał backbreaker.
No widać, że ta walka jest bardziej wyrównana niż ta. Uuu, no i jak zawsze, klasyczne zagranie Amola. <laughs> I znowu padł na ziemię. No, cały Amol, no ale tak, widać, że ta walka jest bardziej wyrównana niż tydzień temu. Widać, że Amol się bardziej stara i nie poddaje się. No i od razu widzimy teraz y, Fragles Junior wykorzystał to, że Amol y, padł wtedy na ziemię i teraz wykonał mu taki ankle lock. I co teraz będzie? Obraca Amola i mamy submission. Czy Amol się podda? Jestem bardzo ciekaw, ponieważ Fragles pewnie odziedziczył parę zdolności po swoim ojcu, który, jak wiemy, jest y, Pretendentem do pasa Billa Conana. No ale tak, widzimy, że jednak Amol się nie poddał, bardzo ładnie się z tego wydostał, podniósł tak Fraglesa i co teraz zrobią? Mamy Irish Whip chyba za ring, tak? I jak Amol to wykorzysta? Wykonał taki closer i co on teraz <laughs> robi? No nie wiem, co to jest. Jakiś przedziwny taniec. I teraz co zrobi Amol? Wchodzi na narożnik. I mamy takie crossbody z narożnika, no jest to na pewno mocna akcja. Myślę, że... Ale co Amol robi? Widać, że chyba chce wygrać przez kanon. Jak myślisz, Tizek?
No widzimy, szybko wrócił po ring po tym, jak wykonał właśnie to crossbody na Fraglesie Juniorze i teraz już sędzia doliczył do trzech. I czy Fragles przegra przez taką błahostkę? No widzimy, że już zdążył się podnieść, ale właśnie zobaczyliśmy odwrotność w wykonaniu Amola, który znowu się przewrócił. I teraz już wykonuje nieczystą akcję, po prostu można powiedzieć, nie wiem właściwie co on robi, ściska genitalia e, Fraglesa Juniora, albo nie wiem, podrapał go może, albo coś takiego. Widzieliśmy teraz przypięcie, ale Fragles Junior dotknął lin, co mu się należało, bo po tej nieczystej akcji od Amola. I widzimy już Irish Whip do narożnika. I co teraz zrobi Fra Fragles Junior? Widzimy, widzimy takie przedziwne coś. E, Fragles Junior zawiesił Amola na narożniku, po czym wykonał mu e, dropkick w brzuch. I teraz widzimy już jakąś dziwną akcję na nogi. Jak wiemy już, Fraglesowie lubią osłabać nogi. I co teraz zobaczymy? Widzimy, że tym razem właśnie Fragles Junior wchodzi na narożnik i czeka, aż Amol wstanie. I widzimy taki fist drop z narożnika. I chyba zobaczymy przypięcie, ale ta, nie, jednak nie. <laughs> Nie ma przypięcia. Widać, że Fragles Junior chciał podnieść e, Amola i wykonał mu teraz taki back suplex, jakby taki belly to back suplex. I mamy od razu przypięcie. Mamy jeden, dwa i nie trzy. Widzimy, że Amol jest jeszcze za świeży. I co on teraz zrobi? Miała być chyba znowu ta śruba, ale Fragles to skontrował takim armdragiem. I teraz już e, chyba Amol pokazał, że ma dosyć tego pojedynku i wyjął tym razem młotek spod ringu. No, musimy, muszę powiedzieć, że dotrzymał obietnicy, nie użył krzesełka, tylko młota.
I czy ich konflikt zakończy się po takiej walce? Nie sądzę. Myślę, że ich starcie będziemy mogli zobaczyć na Under Construction. A i tego dowiemy się niedługo.
Do zobaczenia za tydzień, Junior.
I zaczynamy trzecie starcie z serii Shaman i Samoa Zulu kontra Pedro i Matt Angel. Jak na razie wiemy, że obydwaj mają po jednej wygranej i jednej przegranej. Ale teraz tak, skupmy się na walce. Widzimy, tym razem walczy Shaman z Pedrem i już Pedro miał być przypięty, jednak dotknął lin.
Ale nie wiem, Miczo, czy zauważyłeś, jak wchodził Pedro ze swoim menadżerem Mattem Angelem, że Matt Angel ma swoją koszulkę. Widzimy, że wszyscy poszli już w ślady Crowbara Gary'ego. Bill Conan sobie zrobił koszulkę, Matt Angel, zobaczymy kto jeszcze. Matt Angel na swojej koszulce zrobił anioła, bo wiemy, że nazywa on się właśnie Matt Anioł. No ale tak, skupmy się właśnie już na walce. Widzimy, że Szaman wykonuje potężny powerbomb na yy, Pedrze i założy teraz chyba jakiś submission. Mamy ankle lock. Widzimy, że Pedro dotknął lin, a sędzia tego nie zauważył. Co jest grane w ogóle? Nie wiem. Sędzia w ogóle powinien zareagować, gdyż Pedro właśnie dotknął lin i nie powinien być submissionowany przez y, szamana, ale widzimy już teraz uwolnił się, nie chciał czekać, aż sędzia zauważy to, że on dotknął lin. W ogóle dziwię się, że Matt Angel też nie powiedział nic do sędziego. No ale widzieliśmy już Ezuguri w wykonaniu Pedra na szamanie i teraz Pedro zakłada jakąś przedziwną akcję. Widzimy, jakaś pewnie to jest z hiszpańskiej szkoły akcja. I tak, co teraz zobaczymy? Widzimy, że teraz yy, właśnie Pedro wykonał taki przedziwny senton i już widzimy teraz szaman odzyskuje kontrolę i wykonuje swój Tiger Bomb. No nie, nie ma Tiger Bomba chyba, a właśnie miał być Tiger Bomb w wykonaniu szamana, ale został skontrowany przez Pedra Samoan Dropem i widzieliśmy teraz przepiękną akcję. Pedro wbiegł na narożnik, od razu wyskoczył i mieliśmy przypięcie, ale szaman dotknął lin. I co teraz zrobi Pedro? Widzimy, odbił się od lin, ale to wykorzystał szaman i wykonał mu potężny German suplex.
I co teraz zrobi szaman? Widzimy, nadepnął na czerwony nos e, Pedra. Pewnie chciał mu też zdrapać ten e, jego makijaż na twarzy. Widzieliśmy Irish Whip do narożnika i co teraz zobaczymy? Widzimy jakąś akcję, widzimy, to jest Body Splash w wykonaniu szamana na Pedrze, taki z odbicia się z drugiej liny i od razu przepięcia. I czy będzie trzy?
No, nie jestem tego do końca pewien. No tak, było dwa.